Spójrzmy na indeksy giełdy papierów wartościowych. Przypominam Państwu, że już za kilkanaście minut nasi analitycy, nasi eksperci do Państwa dyspozycji. Proszę zobaczyć, SWIG 80 się wybił ponad zero, no a WIG20 pogłębił korektę. 1,10 na minusie. Ciekawy jestem, to giełda papierów wartościowych to ekscytujące miejsce, na którym pojawiły się pojawiły się już jakiś czas temu ETF-y, ale pojawił się też jedyny ETF dywidendowy i jedyny ETF bitcoinowy. I ja z ogromną przyjemnością przedstawiam Państwu naszego specjalnego gościa Kazimierza Szpaka, który jest w naszym studiu, prezes Beta TFI, autor tych rewolucyjnych, można powiedzieć, pomysłów, no bo na polskim rynku jeszcze ich do tej pory czegoś takiego nie było. Witam pana prezesa.
Dziękuję, witam pana również.
No i kiedy pan patrzy na minus 6% na tym bitcoinie, to...
No ale to jest natura właśnie bitcoina. Tutaj zdawaliśmy sobie sprawę od samego początku, że będziemy mieć do czynienia z aktywem o wyjątkowej zmienności i takie minus 6, minus 5 to nie jest nic nadzwyczajnego. Ale z drugiej strony ten bitcoin w długim terminie znajduje się w bardzo konkretnie wzrostowym trendzie, więc cierpliwości. Myślę, że najbliższe tygodnie mogą coś dużo zmienić jakby w obrazie.
A jak pan ocenia w ogóle te pierwsze tygodnie notowań? Ja mam na myśli zainteresowanie ze strony klientów.
Znaczy muszę powiedzieć, że generalnie przerosło to nasze oczekiwanie, ponieważ no, nie był to produkt jakoś specjalnie przez nas forsowany, czy też nie było dużego wysiłku marketingowego, żeby to ulokować. Natomiast jednak zainteresowanie jest wyraźnie wyższe niż w przypadku poprzednich naszych funduszy. No może za wyjątkiem dywidendowego, który po prostu no, w ciągu 8 dni zebrał ponad 25 milionów złotych.
No to był chyba strzał w dziesiątkę, prawda?
Tak, to było oczywiście coś, to było coś zupełnie dla nas wyjątkowego. Natomiast Bitcoin jednak mimo wszystko w październiku utrzymuje się powyżej średniej, jeżeli chodzi o nabycia. Nabycia są rzędu 12,4 miliona złotych, co jest znacznie powyżej średniej dla pozostałych naszych funduszy beta, więc powinniśmy być zadowoleni.
Ja jestem bardzo ciekawy. Myślę, że bardzo wiele osób też jest ciekawe. Na czym wy zarabiacie w przypadku takiego ETF-u, który dołuje, nazwijmy to?
Znaczy my zarabiamy wyłącznie na opłacie za zarządzanie, która w przypadku na przykład dywidendowego jest w tej chwili zero, bo ponieważ mamy
Ten sześciomiesięczny okres, a dziewięciomiesięczny.
no taki nawet dziewięciomiesięczny do 30 czerwca przyszłego roku, a później będzie to opłata 0,5. I to jest ta opłata, na której zarabiamy. To 0,5% w skali roku oczywiście.
Gdzieś jakieś ukryte opłaty jeszcze są?
Nie.
Czyli to jest ten TER całoroczny, czy nie?
Nie. Są jeszcze opłaty pokrywane przez fundusz, ale w zależności od wielkości tych aktywów te opłaty zmniejszają się w miarę wzrostu tych funduszy. No i dodatkowo jeszcze pokrywamy te koszty, jeżeli są one nadmierne.
Ale rozumiem, że żeby to dobrze wybrzmiało, jeżeli ktoś się teraz decyduje na zakup jednostek tego ETF-u, no to do czerwca przyszłego roku, do końca czerwca czy do początku?
Do końca czerwca, do 30 czerwca.
Nie płaci w ogóle nic za zarządzanie tym funduszem.
Dokładnie. Nie pobieramy ani grosza.
I to dotyczy zarówno tego dywidendowego, waszej gwiazdy wśród Beta TFI, bo za bitcoina trzeba płacić.
Dotyczy dywidendowego. Za bitcoina jest opłata za zarządzanie w wysokości 0,7% w tej chwili.
Wiem, że bardzo dobrze idzie wam także ten Beta ETF obligacji sześciomiesięcznych.
O, to jest zupełnie coś, co zaskoczyło nas i dlatego, że fundusz tak naprawdę zebrał w tym miesiącu ponad 36 milionów, a on w ogóle ma 115 w tej chwili aktywów. Warto tutaj powiedzieć, że w zeszłym roku on przez cały rok zebrał 22 miliony aktywów, a tutaj mamy 36 tylko w październiku. Chociaż obserwujemy pewne przyspieszenie już gdzieś od lipca, od paru miesięcy. No i no, mam nadzieję, że ten trend się utrzyma, no bo to jest też według mnie bardzo ciekawy instrument o bardzo niskim ryzyku i myślę, że
No a co stoi za tym sukcesem? No bo obligacje?
bezpieczeństwo. W tym wypadku mamy do czynienia z funduszem, który ma, no zresztą jak zobaczymy na wykresie, no to ma taki bardzo przewidywalny wykres liniowy, no i to chyba o to chodzi, że część inwestorów z dużą awersją do ryzyka woli jednak tego rodzaju inwestycje, no, które no, nie wiążą się z żadnym stresem, że coś się może wydarzyć.
Czyli my jednak jesteśmy biznesowo, inwestycyjnie konserwatystami, tak?
No tak wygląda. Ja myślę, że w ogóle polski inwestor zasadniczo jest takim z dużą awersją do ryzyka. I chyba ze szkodą dla swoich inwestycji, myślę, że w długim terminie.
A co by pan sugerował w takim razie tym, którzy no już mają te obligacje i już jakby no Nie muszą się budzić zlani zimnym potem, czy to spadło, czy nie. Jakby chcieli trochę bardziej ryzykowny krok jakiś uczynić, to co by pan im sugerował?
Ja myślę, że najlepsze polskie indeksy mWIG 40, sWIG 80, ale również dywidenda dla tych, którzy jednak oczekują jakichś wypłat w najbliższych paru kwartałach, prawda? Jeżeli chodzi o te indeksy mWIG 40, sWIG 80, to one naprawdę w długim terminie no, mogą konkurować z najlepszymi indeksami amerykańskimi. Tutaj nie ma się czego wstydzić, więc naprawdę myślę, że to jest nie tylko aspekt też pewnego takiego patriotyzmu, uważam, inwestowanie również w naszą giełdę, ale też po prostu pragmatyzm, ponieważ faktycznie te indeksy dobrze się zachowują w długim terminie.
A wracając jeszcze do Beta TFI, macie rekordowy rok, absolutnie. To między innymi dzięki tym nowym pomysłom, czyli zbieracie żniwo tych pomysłów, które udało wam się wdrożyć w tym roku. Czy ten trend w przyszłym roku uda się utrzymać i jakie czynniki mogą być pana zdaniem kluczowe? Czego się pan obawia?
No, ja myślę, że możemy patrzeć z optymizmem. Ta kula śnieżna, która nabrała odpowiedniej masy, według mnie dopiero zaczęła się toczyć i no, popularność ETF-ów no, za granicą już dawno osiągnęła poziom, który no, jest nie do pomyślenia jeszcze ciągle w Polsce, ale i u nas obserwujemy ogromne zainteresowanie, szczególnie młodych, to pokolenie młodych inwestorów, którzy do 40 lat, którzy właśnie preferują inwestowanie w ETF-y zamiast w tradycyjne fundusze. I tutaj nie mówimy tylko o naszych ETF-ach, Beta ETF, ale również mówimy o zagranicznych ETF-ach, które no, w Polsce są bardzo popularne i to jest kilkanaście miliardów złotych już obecnie.
No, kiedy się ma wiele aktywów w jednym jakby instrumencie i nie trzeba się zastanawiać nad tym, no to jest w ten sposób jakby naturalny.
Myślę, że gdzieś tam.
Mamy jeszcze 40 sekund. Największe wyzwania dla rynku ETF w Polsce w najbliższych miesiącach. Pół minuty.
Największe wyzwania? Ja myślę, że nieprzewidywalność troszeczkę tego, co się dzieje na rynkach zagranicznych, ale doświadczenie moje uczy, że im większa zmienność na rynku ETF-ów, tym większe mamy napływy, więc ja nie obawiam się tego scenariusza aż tak bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie prezesie, że w takim dniu znalazł pan czas, żeby przyjechać do studia Biznes24. Kazimierz Szpak, prezes Beta TFI. Powiem do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.